Znajdujemy się w Orłowie, czyli kluczowym miejscu na mapie polskich urlopów. Jest tutaj wszystko to, co najważniejsze. Plaża, piękne słońce, co prawda częściowo za chmurami, woda chłodna, ale to nieistotne, bo nie jestem tutaj, by w niej pływać. Jestem tu po to, by opowiedzieć Wam, co noszę w swoim plecaku na fotograficznych wakacjach. W tym materiale przygotujemy body na lato. Nie będziemy rozmawiać o korpusach, wszak każdy ma takie body, jakie sobie wypracował. Wybierając odpowiedni obiektyw na wakacje, wybierz taki, który ma szeroki zakres ogniskowych. Nie chcesz przecież nosić niepożądanych kolejnych kilogramów na plecach, a taki obiektyw jak ten, chociażby 35-150 od Tamrona, pozwoli Ci uwiecznić wiele różnych tematów bez żmudnego i czasochłonnego zmieniania obiektywów w trasie, a Twoje plecy Ci podziękują. Wybraliście już odpowiedni obiektyw, to fantastycznie. Teraz czas sprawdzić średnicę filtra, który będziecie mogli na niego wkręcić. Filtry będziecie potrzebowali przede wszystkim dwa. Jeden polaryzacyjny, a drugi filtr ND, czyli szary. I tak na przykład filtr polaryzacyjny, chociażby Calumet, pozwoli Wam usunąć wiele odbić, lśniących odbić z powierzchni, jak na przykład szyby czy woda. I tak, żeby dać Wam jakiś przykład, to fotografując morze, dzięki takiemu filtrowi, po odpowiednim przekręceniu tego filtra, możecie zobaczyć to, co znajduje się pod powierzchnią, czyli na przykład rafy kolorowe, albo ławice ryb, albo sinice, no cokolwiek. Oprócz filtra polaryzacyjnego warto wziąć ze sobą również jeden filtr szary, czyli ND. Takie cudeńko pozwoli Wam nieco zmniejszyć ilość światła dostarczonego na Waszą matrycę, a to natomiast pozwoli Wam wydłużyć czas naświetlania w trakcie jasnych dni. Ten zabieg wykorzystacie, żeby na przykład rozmyć fale albo wiatr, który targa drzewami. Tak naprawdę wszystko zależy od Waszej kreatywności. Porozmawiajmy teraz o zapisie danych. Ja korzystam z takiej karty od Sony, która ma... I właśnie dlatego korzystam z kart TAF. Są odporne na zginanie, mają certyfikat IP68, są również odporne na wstrząsy i na mnie. Upadek karty to pół biedy. Gorzej, jeśli upadnie Wam korpus z obiektywem. Wtedy robi się naprawdę nieciekawie. Dlatego warto zainwestować w poważny, wytrzymały pasek, jak chociażby taki od Peak Designa. Możliwości jest naprawdę wiele. Są szersze, są węższe albo też na odwrót. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jaki Wam bardziej przypasuje i który będzie leżał Wam lepiej na ramieniu lub szyi. Tak zapięty korpus możecie sobie powiesić na przykład na szyi jakiegoś chaina, albo na przykład na ramieniu i cyk, rączki wolne, albo jeszcze lepiej w ogóle zawinąć sobie to o nadgarstek i nie bać się, że nam wypadnie.
Plecak mamy już nieźle skompletowany, ale dalej nie rozwiązaliśmy problemu z energią. Dwie baterie, dwa akumulatory to absolutna podstawa. Do tego warto zabrać ze sobą również jeden porządny powerbank, który będzie mógł nam ładować zarówno komórkę, aparat, jak i być może również laptopa. Oraz to, bez czego ja się w ogóle nie mogę ruszyć nigdzie tak naprawdę, to kabel, na przykład od Mathorna USB-C do USB-C. Taki kabel nie tylko pozwoli Wam łatwo i szybko podładować Wasze wszystkie urządzenia, ale również, co bardzo ważne, zgrać szybko zdjęcia z aparatu na komórkę, na laptopa, zrobić backup i lecieć dalej robić zdjęcia. Na tym etapie filmu już chyba nikt się nie spodziewał, że skończy się to inaczej niż czyszczeniem sprzętu. Dlatego specjalnie dla Was pokażę Wam, jak kompleksowo wyczyścić aparat w podróży, gdziekolwiek nie jesteście. Potrzebujecie po pierwsze taką o gruszeczkę, tylko nie z apteki, bo wyleci Wam talk. Następnie bierzecie sobie pędzelek, pomagacie sobie po pędzelku, żeby usunąć te największe drobinki kurzu, które mogą Wam później porysować obiektyw. Ściereczka, najlepiej mikrofibra. Nie dmuchamy, bo ślina nam poleci i tego nie chcemy. I po takiej ekspresowej polerce jesteśmy gotowi na dalszy podbój wakacji. Nagrywając vlogi musicie pamiętać o odpowiednim audio nagrywając vlogi. To jest nieodłączna część każdego materiału audiowizualnego. A do tego możecie wykorzystać chociażby DJI Mica Mini, który jest nie tylko mały, nie tylko przystępny cenowo, leciutki, ale również jego jakość dźwięku naprawdę jest przyzwoita. Zresztą możecie usłyszeć ją właśnie teraz. Skompletowaliśmy już wszystkie akcesoria, ale tak naprawdę nie zastanowiliśmy się nawet, w co je spakować. Potrzebny Wam jest plecak, taki na przykład 20 litrów. Ja mam na sobie akurat 30 litrów, ale to bez różnicy tak naprawdę. Wszystko zależy od tego, ile bagażu ze sobą zamierzacie zabrać, w tym również kanapki, skarpetki i inne rzeczy. Weźcie pod uwagę fakt, że bardzo miło byłoby, gdyby plecak mieścił się do bagażu podręcznego lecąc samolotem, to zaoszczędzi Wam nieco czasu i pieniędzy, ale cała reszta jest całkowicie opcjonalna. Dajcie znać, co Wy byście wybrali na taką wakacyjną podróż fotograficzną. Niech sekcja komentarzy będzie bazą wiedzy dla wszystkich osób planujących wyjazd. Zostawcie lajka i subskrypcję, żeby być z nami na bieżąco. Ja się z Wami nie żegnam. Widzimy się w następnym materiale na kanale cyfrowe.pl.